Już się obleciała, czy się dopiero obleci? Czyli mam matkę tutaj na tym. Coś mi tu bzyczy. Tak dosyć poważnie, jakby jakiś szerszeń. Tu jest ramka, która została jeszcze jako stara. Jest jeszcze czerw, który się nie wygryzł, czyli nowa pszczoła jest. Z drugiej strony to samo. Czyli w tym ulu jest już nowa matka. No tak jak mówiłem, nie wiem, czy się już obleciała, unasienniła, czy dopiero to zrobi. No zobaczymy, czy są jakieś złożone knotki. Jest jeszcze czerw. Tutaj widzę tylko zalaną część. Druga strona również jest zalana. I czerw. Myślę, że pszczoła to teraz wyje ten pokarm gdzieś tam w miejscach i da czerwić matce. Da miejsce, prawda, żeby matka czerwiła. Ale matka jest piękna sprawa. Co tutaj? No tutaj jest tak, jest pokarm środkiem. Jest jeszcze czerw, który się nie wygryzł z poprzedniej matki. Tutaj jest matecznik, z którego ta matka wygryzła się.
Tutaj też jest jeszcze czerw. Także tak jak mówiłem, tamta pszczoła, co mi odleciała, była silna, mocna. No niestety nie udało mi się jej przypilnować. No i odleciała. A była taka sytuacja, że padało, padało, padało. Było dosyć chłodnawo i nie było kiedy wejść do ula w przeciągu tam tygodnia. A później nagle przyszły upały takie duże i człowiek się też nie może od razu przestawić i wtedy pszczoła nagle uciekła. To był po prostu moment. A gdybym postawił pusty ul gdzieś tutaj w okolicy, na swojej działce, to kolejny, to pewnie ta rójka mogłaby przelecieć do tego pustego ula. No tak, tu mamy węzę. Przepraszam, tu mamy pierzgę. Wszystko jest na żółto. Druga strona też jest pierzga. No i dużo jest, cholernie dużo tych trutniów. Okej, składamy to. Możemy im tutaj do środka właśnie włożyć jakąś pustą ramkę. Tą ich, którą im dawałem stąd, po to, żeby matka sobie mogła już tam próbować powoli czerwić, jeżeli przyleciała jako unasienniona. Zrobimy tak, że włożymy na zmianę ramkę pustą z ramką z jedzeniem i tutaj znowu włożymy pustą ramkę. I one pszczółki sobie będą wyjadać, będą karmić nowe pszczółki i nie będą musiały się przez to męczyć. Nie będą musiały tak dużo przechodzić przez ramki.